Praca nauczyciela wymaga ogromnego zaangażowania. Nasi uczniowie muszą wiedzieć, że to my jesteśmy dla nich, a nie na odwrót. Z maluchami to przede wszystkim zabawa w teatr. Dziś będę piratem.
I am putting on my water goggles.
Let me open the chest. To jest taka machina. Ona się rozpędziła we wrześniu, nabierała tempa, my pędziliśmy, pędziliśmy i my naprawdę dojedziemy do tej końcowej stacji, jaką jest zakończenie roku, ale w tym roku nasze zakończenie będzie po prostu smutne. Mamy przecież rokrocznie zakończenie roku z taką pompą, jest piana party, jest tak wiele rzeczy, które się dzieje, tak?
Piana party nie da się zrobić online.
Tego się nie da zrobić online i wielu rzeczy nie da się zrobić online, także przebieramy nerwowo nóżkami w miejscu. Już chcemy, już chcemy wrócić.
Pani Marto, jak radzi sobie wasza szkoła w czasie pandemii, szkoła językowa?
Jeśli chodzi o naszą szkołę językową, zmieniło się wiele, jak i niewiele. Szkoła bez uczniów to naprawdę smutne miejsce. To jest miejsce, w którym czas się zatrzymał i w dosłownym tego słowa znaczeniu stanął zegar. Nikt nie zmienił baterii od marca. Także naprawdę do tej pory było to miejsce tętniące życiem. Na korytarzach było słychać śmiech, wrzawę, radość dzieci. Teraz jest to miejsce, które odwiedza się jednak z bólem serca. Jest to cisza, której nie można znieść.
Ale jednak mimo wszystko zorganizowaliście sobie pracę całkiem koncertowo.
Całkiem koncertowo. Myślę, że tak. Decyzja o przejściu w świat online zapadła błyskawicznie. 11 marca, kiedy usłyszeliśmy o decyzji rządu o zaprzestaniu zajęć lekcyjnych od 16 marca, na początku, przyznam szczerze, potraktowałam to tak z przymrużeniem oka. Mówię, dobrze, 2 tygodnie, przecież damy radę. Wróciłam z pracy i przyznam szczerze, tak, <laughs> był to dzień, kiedy nie poszłam już spać.
2 tygodnie.
Zaczęłam śledzić doniesienia prasowe z całego świata i otworzyłam oczy. Otworzyłam oczy, zdałam sobie sprawę, że jednak to nie będzie tak różowo, to nie będą 2 tygodnie. I to była walka z czasem. Staraliśmy się Zrobić wszystko, co w naszej mocy, aby zapewnić im ciągłość nauczania. Is your sister friendlier?
Czy twoja siostra jest milsza niż twój brat?
Brawo! Very good. And we may choose than your brother.
No dobrze, ale technologia technologią, ale siedzimy sobie tutaj w bardzo fajnej sali przystosowanej do maluchów, małych dzieci. Jak z małymi dziećmi przejść w świat online i uczyć ich tam języka?
Wydaje mi się, że w każdym z nas, mówię o sobie, jak i o swoich lektorach, mam Dream Team. Zespół, którego tak naprawdę pozazdrościć mógłby mi każdy. To jest zespół, w którym jest ta iskra Boża, jest charyzma, jest radość, chęć nauki, nauczania przede wszystkim, chęć nauki, nauczania. W każdym z nas drzemie dziecko i uczymy tak, jak sami chcielibyśmy być uczeni. Więc kiedy tylko dałam znać Ewelinie, Asi, Boże, nie chcę nikogo pominąć, Małgosi, Maćkowi, Dominice, Gosi? Mówiłam już o Gosi? <laughs> Kiedy dałam im znać, tak, że będzie online, na początku wszyscy byliśmy ostrożni. Ła, jak to będzie? Przecież my do tej pory w online nie pracowaliśmy. Ale jeżeli jesteś prawdziwym nauczycielem, jeśli masz to w sercu, to poradzisz sobie w każdych warunkach, czy to jest szkoła, czy to jest online. Ale nie ukrywam, kluczową rolę odgrywają jednak rodzice.
Nie.
No way! Jagoda is such a nice girl. She is friendly, I know she is. Byłam bardzo pozytywnie zaskoczona. Zresztą niejednokrotnie nasi rodzice pokazują nam, że jesteśmy w jednej drużynie, my zawsze gramy do tej samej bramki. To był szybki telefon, szybka wiadomość, sobota, niedziela, godziny pracy, godziny pracy mojego zespołu, ciężkie godziny pracy naszych uczniów. Nie mogliśmy pozwolić sobie na to, że kiedy przyjdzie czas na lekcję, my będziemy się uczyć. Włącz tu, słychać cię, nie widać cię. To był bardzo, bardzo pracowity weekend. Sobota, niedziela, od najwcześniejszych godzin porannych do bardzo późnych popołudniowych, a nawet wieczornych. Musieliśmy przeszkolić każdego ucznia i nasi rodzice naprawdę wspierali nas w tym.
Is your sister shyer than your cousin?
Huh? What is it?
Starfish.
A starfish. Brawo, Anna.
I can see a starfish. I can see a starfish.
Lovely.
To jest inaczej być z naszymi dziećmi tu, w klasie, kiedy mamy mnóstwo gier, mnóstwo gadżetów, które wykorzystujemy w trakcie naszej pracy. W online nie jesteśmy w stanie każdej zabawy przeprowadzić tak, jak przeprowadzilibyśmy ją tu. Ale poszukiwanie skarbów uda się zarówno w domu, jak i w szkole. I know! The compass!
I'm gonna go this way.
Jakie są widoki na przyszłość?
Mam nadzieję, że wrócimy. Wczorajsza wiadomość, tak, o tym, że wesela są organizowane na 150 osób. To już jest naprawdę niesamowita wiadomość, tak? Otwierają baseny, otwierają powoli kina, teatry, więc mam nadzieję, że pozwoli nam rząd na to, abyśmy mogli wrócić do takiej pracy, jaką kochamy, do pracy, do jakiej przywykliśmy. My finger hurts. Ouch! Once again. My finger hurts. Ouch!